To już szósty odcinek o Mieszku I z pocztu Władców Polski. Koniec sojuszu z Czechami. Sojusz z cesarstwem już wkrótce przyniósł Mieszkowi duże korzyści. Z pomocą oddziałów saskich przysłanych przez regentkę Teofano, a przede wszystkim za cesarską aprobatą władca państwa Polan zajął Śląsk, który znajdował się we władaniu Czech. Do rozpadu polsko-czeskiego przymierza doszło po śmierci Dobrawy. 990 rok. Wojna Mieszka I z księciem czeskim Bolesławem II Pobożnym. 991 rok. Mieszko I wziął udział w zjeździe w Quedlinburgu. Dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.